Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. W kilku moich ostatnich filmach sprawne oko niektórych widzów dostrzegło na budowie nowy sprzęt i dużo osób pisało w komentarzach, abym zrobił prezentację tego właśnie urządzenia. I dzisiaj wjeżdża do mnie na biurko młot udarowo-obrotowy firmy Bosch Professional G B H osiemnaście V czterdzieści pięć C. Zapraszam na film. Oglądając moje filmy raczej nie jest to tajemnicą, że preferuję na budowie narzędzia akumulatorowe. Okej, wiertarki, wkrętarki czy szlifierki kątowe na aku to już standard chyba w każdej porządnej firmie remontowo-budowlanej. Ale co ze sprzętem do naprawdę ciężkich zadań? Dzisiaj przedstawiam Wam nowość w rodzinie elektronarzędzi Bosch Biturbo, a mianowicie ich młot udarowo-obrotowy na akumulatory osiemnastowoltowe. Tak, tak moi drodzy, nie przesłyszeliście się, na osiemnastowoltowe. Z racji tego, że jest to seria Biturbo, to sprzęt ten jest przystosowany do współpracy z akumulatorami wysokoprądowymi ProCore. Uważam szczerze, że yy, inżynierowie z Boscha zrobili kawał dobrej roboty, tworząc urządzenie do prac heavy duty, do którego nie musimy kupować osobnej platformy akumulatorowej na inne napięcie. Na początek powiem Wam troszkę o najważniejszych parametrach tego urządzenia. Po pierwsze, siła udaru dwanaście i pół dżula. Rozumiecie to? Aż dwanaście i pół dżula z osiemnastowoltowego narzędzia. Niesamowite. I teraz kolejny as z rękawa. Waga urządzenia dziewięć kilogramów z ośmioamperogodzinnym akumulatorem. I teraz zadajecie pewnie pytanie, dlaczego Wam o tym mówię. Bo jest to urządzenie lżejsze od porównywalnych tego typu narzędzi sieciowych. Czyli mamy wolność i komfort pracy narzędzia akumulatorowego, które jest tak samo mocne i do tego lżejsze niż podobne tego typu narzędzie przewodowe. To ja nie mam więcej pytań. Według mnie urządzenie świetnie sprawdzi się w pracach instalatorskich. Super dla elektryków, hydraulików, ale również w pracach rozbiórkowych, gdzie zazwyczaj ze względów bezpieczeństwa mamy odcięty prąd na obiekcie i jest jedno przyłącze prądu, do którego zazwyczaj mamy nie po drodze i trzeba kombinować z przedłużaczami. Teraz powiem Wam kilka najważniejszych moim zdaniem cech tego urządzenia. Rączka z amortyzacją drgań, która jest naprawdę elastyczna, ale przy tym nie lata we wszystkie strony. Płynna regulacja obrotów przycisku, co jest pomocne, gdy zaczynamy wiercić i ważne jest precyzyjne wywiercenie otworu. Dodatkowo przycisk do blokady spustu, który zarówno blokuje nam możliwość przypadkowego uruchomienia urządzenia, ale również pozwala zablokować przycisk na przykład podczas kucia. I w ten sposób nie jesteśmy uzależnieni od ciągłego trzymania przycisku i możemy złapać młot tak, jak nam po prostu pasuje. Mamy też kilka trybów pracy do wyboru. Tryb automatyczny, który sam optymalizuje urządzenie. Tryb ulubiony, który możemy sami dopasować w aplikacji, bo urządzenie łączy się z aplikacją w telefonie. Tryb lekki do precyzyjnego kucia i wiercenia.
Zwróćcie też uwagę na umiejscowienie samego akumulatora. W tym modelu jest on umiejscowiony z frontu narzędzia, a nie jak zazwyczaj możemy się spotkać od spodu pod rękojeścią. Według mnie to też bardzo dobry ruch ze strony inżynierów Boscha, bo po pierwsze, wydaje mi się, że urządzenie dzięki temu jest bardzo dobrze wyważone. Tutaj środek ciężkości jest kierowany bardziej do przodu. Po drugie, w przypadku upadku narzędzia czy obijania się o gruz podczas kucia, akumulator jest bardziej chroniony przed uszkodzeniami. Dobra, słuchajcie, tyle tytułem wstępu. Chodźcie, pokażę Wam ten sprzęt w akcji. Tego młota posiadam już kilka ładnych tygodni i powiem Wam szczerze, że miałem okazję gdzie go potestować, bo jak sami wiecie, było dość dużo prac instalacyjnych ostatnio i było troszeczkę kucia i wiercenia. Powiem Wam, że komfort pracy tym urządzeniem jest bardzo dobry. Tak jak powiedziałem wcześniej, sprzęt jest lekki, a waga ma kluczowe znaczenie przy takich pracach, bo tak naprawdę nie męczymy się aż tak bardzo pracując tym młotem. Podczas wykuwania brus w pustaku ceramicznym zdawało się, jakby ten sprzęt był nawet troszeczkę za mocny, ale zmiana trybu na soft pomogła w komforcie pracy. Wygoda narzędzi akumulatorowych jest po prostu fantastyczna, ale można by sobie zadać pytanie, jak długo ten sprzęt pracuje na jednym akumulatorze. Powiem Wam szczerze, że ja nie mierzyłem tego czasu. Ja podczas pracy wykorzystywałem akumulatory ProCore osiem amperogodzin i mam następujące spostrzeżenia. Pracując, nazwijmy to nie ciągle, w zupełności one wystarczają, oczywiście jeżeli ładujemy je szybką ładowarką przeznaczoną do takich baterii. Wydaje mi się, że to dzięki energooszczędności silnika bezszczotkowego, który jest de facto sercem urządzenia, a w połączeniu z wcześniej wymienionymi bateriami zapewnia wysoką wydajność. Podczas gdy jeden się ładował, z drugiego korzystałem i akurat zamieniałem je na bieżąco. Akumulatory ProCore pięć i pół, osiem i dwunasto amperogodzinne są zoptymalizowane do tego urządzenia pod kątem wymagających zastosowań. Jednak wszystkie inne akumulatory ProCore osiemnastowoltowe, jak i również wszystkie standardowe akumulatory osiemnastowoltowe są kompatybilne, ale nie zapewniają pełnej mocy urządzenia nazwanej przez producenta w tym wypadku Biturbo. Wiercenie wiertłem przebiciowym w cegle pełnej to pestka dla tego sprzętu. W sumie to bardziej wysiadły moje barki od niekomfortowej pozycji pracy. I zanim wyłączycie film, bo testuję młot w ceramice, poczekajcie chwilę. Pamiętacie film z montażem napędu do bramy? Tam też używałem tego modelu i jak widać sprawnie poradził sobie z fundamentem z mocnego żelbetu.
Jeżeli chodzi o wiercenie w płycie fundamentowej w moim garażu, to założyłem wiertło trzydzieści pięć milimetrów i sam otwiert nie trwał chyba nawet minuty. Naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony mocą tego sprzętu. Praktycznie nie odstają w ogóle od porównywalnych urządzeń sieciowych tego typu, a wiadomo, komfort pracy jest nieporównywalny. Co do przycisku blokady spustu narzędzia, gdy chcemy ją włączyć, aby sprzęt chodził cały czas, to nie możemy tego zrobić w pozycji wiercenia z udarem, ale tylko w samej pozycji kucia. Jest to zabezpieczenie, gdyby wiertło na przykład zaklinowało się podczas wiercenia, a my wypuścilibyśmy młot z rąk. Jeżeli już przy zabezpieczeniach jesteśmy, to sprzęt ma ich wiele. Chronią nas przed utratą zdrowia, a jego samego przed zniszczeniem. Moim zdaniem warto wymienić tutaj system Soft Start, który dzięki powolnemu przyspieszaniu zapewnia wygodną i precyzyjną pracę wiercenia i kucia. Kolejne zabezpieczenie to Kickback Control, które zmniejsza ryzyko nagłych reakcji urządzenia dzięki automatycznemu jego wyłączeniu przy zakleszczeniu się wiertła lub dłuta, zatem chroni nasze nadgarstki. Na koniec zakładam wiertło przebiciowe o średnicy sześćdziesięciu pięciu milimetrów, również firmy Bosch. I tutaj rada ode mnie, pamiętajcie, aby używać dedykowanych smarów do smarowania co jakiś czas głowic i osprzętu S D S. Ja uważam, że jeżeli kupujecie drogie elektronarzędzia, to warto by było, aby służyły Wam jak najdłużej, czyli po prostu warto o nie dbać. Wiercę przez strop Teriva i od razu niespodzianka, trafiłem na pręty zbrojeniowe i to w dwóch kierunkach. Mimo wszystko postanowiłem wypróbować zarówno młot, jak i osprzęt i wierciłem dalej. Nie zawiodłem się, zarówno urządzenie, jak i wiertło dały radę. Wiertło niespodziewanie zaczęło się klinować i okazało się, że murarze zostawili tam worek po cemencie. I jeszcze kilka ujęć, żeby pokazać Wam, że wiertło wyszło z tej potyczki bez szwanku. I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy film, taka moja krótka recenzja, e, krótki test Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o moim filmie, co sądzicie, e, o tym elektronarzędziu, czy przypadło Wam do gustu, tak jak i mi, czy może macie zgoła odmienne zdanie. Nie krępujcie się, sekcja komentarzy pod filmem jest do Waszej dyspozycji. Na koniec tego wideo powiem jeszcze kilka zdań. Słuchajcie, tutaj mam po mojej prawej stronie młot udarowo-obrotowy Boscha G B H jedenaście D E. Nie będę porównywał tych dwóch elektronarzędzi, bo one się różnią od siebie i to porównanie byłoby po prostu nieadekwatne, ale dążę do tego, że ten młot mam już ponad dziesięć lat i słuchajcie, tak naprawdę to jest jeden z moich najlepszych pracowników, jest zawsze gotowy do pracy, nigdy nie był na serwisie, nigdy nie był na gwarancji. Jeżeli mam jakieś y, po prostu ciężkie rzeczy do wykucia, biorę go z garażu, jadę na budowę, otwieram walizkę, działam, nie ma z nim najmniejszych problemów. Ale słuchajcie, jeżeli kupujecie tego typu narzędzia, czy to są młoty udarowo-obrotowe na dużego S D S-a Maxa, czy młoty do kucia na S D S-a, czy młotowiertarki na zwykłego S D S-a mniejszego S D S plus, pamiętajcie, żeby zaopatrzyć się w tego typu smar i pielęgnować te swoje elektronarzędzia. I tutaj macie żywy dowód na to, że jeżeli odpowiednio dbacie o te narzędzia, one odwdzięczą Wam się długowiecznością i będą zawsze gotowe do pracy. Takie jest moje zdanie, tak więc nie zapominajcie o tym, powtarzam to wielokrotnie w moich filmach, że to jest bardzo ważne, smarujcie swoje głowice S D S, po to są takie smary, żeby to po prostu robić. I to tyle na dzisiaj. Tak jak powiedziałem, piszcie koniecznie w komentarzach swoją opinię, link do tego narzędzia, jeżeli chcecie o nim więcej poczytać, macie w pierwszej linii opisu. Zachęcam do otwarcia opisu, poczytania sobie o tym sprzęcie. Ja się będę z Wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.